Ktoś niedawno u mnie powiedział na kanale, że już koniec Deluxe Ski Jumping cztery. Dokładnie na Instagramie. Nic bardziej mylnego. Siema, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Damian z kanału Dami Sport H D. E, witam was w pierwszym odcinku inaugurującym karierę w Deluxe Ski Jumping cztery. Zgłoszonych ludzi, którzy chcieli po prostu się pobawić w taką serię, więc e, zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. E, przenosimy właśnie walkę na, e, na skocznie, nie na murawę, tak jak to było w zeszłym roku. E, oczywiście kariera widzów też będzie, ale dopiero w późniejszym terminie, e, więc e, proszę was tylko jedno, zostawcie łapkę w górę, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, tylko pamiętajcie, przycisk na dole. Lecimy po jak najwięcej ilość subskrypcji, bo już dziewięćset raczej w tym roku się już nie da przebić, ale no, e, myślę, że możemy fajnym to wynikiem wszystko ładnie e, zakończyć, także nie pozostaje mi nic innego, jak was tylko po prostu zaprosić na odcinek i mam dla was jeszcze jeden mały, taki drobny komunikat. A też moja przyjaciółka Angelika e, bardzo poprosiła mnie o pomoc, ponieważ jej piesek trzymiesięczny zmaga się z bardzo po, po, potężnym problemem. No i niestety na badania, badania weter, weter, weterynaryjne niestety ją nie stać. E, jest to piesek trzymiesięczny, więc bardzo bym was prosił, jeżeli ktoś ma taką możliwość, to po prostu wejdźcie w ten link w opisie, tutaj, który wyskrywa w opisie, lub ewentualnie możecie też wpłacić symboliczną złotówkę, ewentualnie popchnąć to, e, tą akcję dalej. Zostało osiemdziesiąt trzy dni do uzbierania czterysta złotych. Mam nadzieję, że okażecie troszeczkę dobrego serduszka i udostępnicie to dalej lub ewentualnie wpłacić, wpłacicie tą symboliczną złotówkę. Dla, dla psiaka to tak naprawdę będzie wiele znaczyło, a dla nas to praktycznie nic w tych czasach. Także myślę, że tutaj e, mogę Was tutaj o to bardzo serdecznie poprosić. Link zostawiam Wam oczywiście w opisie tutaj zrzutki, a my przechodzimy dalej do filmu. Wyjaśnię Wam zasady, na czym będą polegać w tym roku Deluxe Ski Jumping e, jeden dziesięć kropka jeden. E, oczywiście tutaj macie ładną szatę zrobioną przez fanskoków. E, zasady są proste. Mamy tylko dwie serie konkursowe. W poprzednich latach były też kwalifikacje. Kwalifikacji już nie będzie. Będą tylko dwie serie, ponieważ uznałem, że to jest i tak jedno i to samo. My tylko skaczemy, więc nie ma po co sobie zaprzątać tym głowy. Będziemy się też stosować odległość, miernikiem i odległościami narzucanych przez F I S. Czyli jak będzie na przykład sto trzynaście przecinek sześćdziesiąt pięć metrów, sześćdziesiąt pięć centymetrów, no to będzie sto szesnaście i pół metra. Jeżeli będzie sto szesnaście przecinek trzydzieści pięć centymetrów, to będzie traktowane jako sto szesnaście metrów. Tak jak to robi F I S, żeby było po prostu sprawiedliwie. Wszyscy zaczynamy oczywiście karierę w Lillehammer. Jest to skocznia mm, e, średnia, więc zobaczymy, kto rozpoczyna. Na liście startowej mamy jedenastu zawodników, jest Raxen, Maksymilian Markowicz, Dami Sport H D, Damin Typie, Liz Roko, Miszczur, Piteras, Predi, Jaro, Green Street Food i Dark Boys Bo. Także zobaczmy, kto pierwszy zaczyna. Zaczyna oczywiście Raxen. Pierwsza seria konkursowa w Norwegii. Zobaczymy, jak będzie się skakało, a Raxen pierwszy oddaje dobry skok. Jest to sto dwadzieścia osiem metrów i pozycja na razie pierwsza. Maksymilian Markowicz dwa lata temu, kiedy robiłem tą serię, skończył na czwartym miejscu. Teraz zobaczymy, czy będzie mógł powtórzyć ten sukces. I to jest dobra próba, to jest dobra próba, sto dwadzieścia jeden metrów. I to jest na razie pozycja druga, ale zobaczymy, jak będzie dalej. Dami Sport H D. Zobaczmy. Też poprawna próba, chociaż nie tak daleka. sto trzynaście i pół metra i to jest ostatnie na razie miejsce. Damin Typie, zobaczmy. O, to jest fantastyczny skok. sto trzydzieści siedem metrów i jest to pierwsze miejsce. Bardzo dobry skok w wykonaniu Damiego Typie. Liz Roko teraz zobaczmy. A Liz Roko też bardzo dobrze. Jest to sto trzydzieści pięć metrów. Dwie dwudziestki się pojawiły i dlatego też jeden i jedna dziesiąta punktów tylko przewagi Damiego Typie nad e, Liz Roko. Miszczur, zobaczmy. Miszczur trochę za agresywnie, ale to jest też poprawny skok. sto siedemnaście metrów i pół metra, przepraszam. Jest to piąte na razie miejsce. Piteras teraz, zobaczmy. Zobaczmy, jak teraz sobie Piteras poradzi w Lillehammer. Oj, to będzie spóźniony skok. Ale pozwoli mu to podlecieć do około stu piętnastu metrów, tak myślałem. sto piętnaście metrów jest to szósta pozycja. sto i jedna dziesiąta punktów zebrane za ten skok. No i teraz Predi. Zobaczmy, jak sobie Predi poradzi. A Predi skacze bardzo dobrze. Jest to sto trzydzieści cztery i pół metra i jest to... Mamy dwie dwudziestki, jedna nie weszła w notę po prostu, ale jest to trzecia pozycja, więc będzie ciasno w pierwszej top trójce. I teraz zobaczmy, teraz na progu Jaro. Jak pójdzie?
Jarowi. Jaro też poprawnie, chociaż też zbytnio, też niezbyt elegancki ten skok, chociaż osiemnaście, dziewiętnaście i pół, osiemnaście i pół to nie jest tak źle. Ósme miejsce i na razie Dami Sport H D na ostatnim miejscu. Green Street Food, zobaczmy. Się warunki pogorszyły, ale Green Street Food też skacze poprawnie. sto dwadzieścia jeden metrów, sto jedenaście i dziewięć i jest to pozycja numer pięć na razie na naszej klasyfikacji. I kończy tą pierwszą serię Dark Boys Bo. Zobaczmy. I Dark Boys Bo też skacze poprawnie. Mamy zakończoną pierwszą serię, którą wygrywa Damin Typie, na drugim miejscu Lisroko, trzeci Predi, czwarty X-Raxen, piąty Green Street Food, na ostatnim miejscu Dami Sport H D niestety. E, no i jeszcze wam nie dopowiedziałem, odcinek się będzie składał tylko i wyłącznie z dwóch konkursów, e, także nie przewiduję więcej, ponieważ ten materiał na pewno będzie trwał o wiele, wiele dłużej. Dami Sport H D. No to nie jest dobra próba Damiego Sporta, sto dziesięć metrów, jeszcze gorzej niż w pierwszym skoku i na razie jest na miejscu pierwszym. Jaro, zobaczmy. Jakieś szarpnięcie za mocno w progu i to jest tutaj dziewięćdziesiąt cztery metry i to jest drugie miejsce, więc na razie Dami Sport H D się przesuwa o jedno, o jedno oczko. Petera, zobaczmy. O, ale Petera oddał bombę, sto trzydzieści sześć i pół metra. Jest to pierwsze miejsce, oczywiście z pewną przewagą nad Dami Sport H D. Więc teraz zobaczmy, jak se poradzi Miszczur. Musi skoczyć sto trzydzieści cztery metry, aby objąć prowadzenie. Zobaczmy, Miszczur w powietrzu. Nie ma tej odległości. sto trzydzieści jeden i pół metra, dziewiętnaście i osiemnaście i pół jedna weszła do noty. I jest to drugie miejsce. Więc Piteras oddał potężną bombę. Maksymilian Markowicz, zobaczmy. Maksymilian Markowicz. I to jest dobra próba Maksymiliana Markowicza. Jest to sto dwadzieścia sześć i pół metra i pozycja numer trzy. Dark Boys Bo, zobaczmy. Warunki zaczynają się pogarszać powolutku. Dark Boys Bo. Ależ to jest dobry skok Dark Boys Boya. Jest to sto trzydzieści sześć metrów i pewne pierwsze miejsce z bardzo dużą przewagą nad Piterasem, więc nie ma co tutaj em, Nie mam wątpliwości, kto jest w tym momencie na prowadzeniu. Green Street Food, zobaczmy. Ale spóźnienie tego skoku, ciągnie ten skok Green Street Food niestety, ale osiemdziesiąt pięć metrów i to jest szóste miejsce. Jeszcze spada przed Zadamiego Sport H D. Ojej, jej, jej, to była fatalna próba. Teraz Raxen, czwarte miejsce po pierwszej serii. sto dwadzieścia osiem metrów. I to jest poprawny skok, ale niezbyt udany. sto cztery metry, jest to piąte miejsce Raxena. Przeskakuje przed Damim Sport H D. I teraz Predi. Predi jest na miejscu trzecim. Zobaczmy, jak Prediemu pójdzie. O! sto trzydzieści osiem metrów Prediego. Półtora metra przed, wylądował przed Hill Size. dwieście osiemdziesiąt trzy i siedem dziesiątych punktów. To jest nota Wojtka i on celuje tutaj Predi zwycięstwo w konkursie. Lizroko. Lizroko też dobry skok. sto trzydzieści jeden i pół metra. No i teraz zobaczymy, czy Damin Typie, czy Predi. Zobaczmy, kto wygra ten konkurs. Niestety Damin Typie go nie wygra. sto dwadzieścia osiem i pół metra i Predi wygrywa pierwszy konkurs. Na miejscu drugim Lizroko, trzeci Dark Boys było czwarty Damin Typie. Na miejscu piątym Piteras, na szóstym Miszczur. Na miejscu siódmym Maksymilian Markowicz, na ósmym Raxen, na dziewiątym Dami Sport H D, na dziesiątym Green Street Food, na jedenastym Jaro. I zobaczmy klasyfikację teraz generalną. Po pierwszym konkursie Predi oczywiście zajmuje pierwsze miejsce. No i wiecie, to wszystko się skończyło tak, się skończyła druga seria konkursowa w Lillehammer. Czas na drugi konkurs w Lillehammer. Jaro rozpoczyna to pierwszą serię. Zobaczmy, jak teraz pójdzie Jarowi. Ostatni, ostatni tamten tydzień, ostatni tamten konkurs nie poszedł po jego myśli. I tu mamy sto dwadzieścia trzy i pół metra i jest to pierwsze na razie oczywiście miejsce. Czas na Green Street Fooda. Zobaczmy. A Green Street Food o wiele lepiej niż Jaro. sto trzydzieści metrów i pierwsze miejsce. Dami Sport H D. No zobaczymy, jak pójdzie teraz. O, jeszcze lepiej poszło. Na razie trzy skoki, ale widzicie, jest różnica, ponieważ Dami Sport H D skoczył sto trzydzieści i pół metra, sto trzydzieści metrów, a o dwa i jedną dziesiątą punktów prowadzi dalej Green Street Food. Raxen, zobaczmy. Wiatr się zmienił, mamy osiem dziesiątych metra na sekundę wiatr w tym skoczni. Zobaczmy.
A Raxen sobie z tego nic nie robi. To jest bardzo dobra próba. sto trzydzieści cztery metry i to jest pierwsze miejsce oczywiście. Maksymilian Markowicz. Zobaczmy. Maksymilian Markowicz. To jest fantastyczna próba. sto trzydzieści siedem metrów i dwie dwudziestki. Jedna nie weszła w notę. I Maksymilian Markowicz prowadzi na razie w tym konkursie. Czas na Miszczura. Zobaczmy. Miszczur na razie, no tak powiedziałbym, bez szału. sto dziewiętnaście i pół metra. Jest to ostatnie na razie miejsce. I to jest pierwszy zawodnik, który nie przekroczył progu stu dwudziestu metrów. Piteras teraz, zobaczmy. Też dobra próba. To jest sto dwadzieścia osiem metrów i to jest piąte miejsce. Na razie Maksymilian Markowicz rzeczywiście na pewnym prowadzeniu. Damin Typie, zobaczmy. Damin Typie z pewnymi problemami w progu. sto dwadzieścia dwa metry i to jest siódme miejsce dopiero. Oj, oj, oj. Jest naprawdę bardzo, bardzo źle. Dark Boys Bo. Ja was przepraszam, ale mam problem z gardłem i staram się jakoś oszczędzać ten głos. Dark Boys Bo, zobaczmy. Dark Boys Bo poprawnie. Także tu mamy sto dwadzieścia sześć i pół metra. Czas na Lizroko. Wicelider klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Ale tutaj niestety skok jest też bardzo zły. sto dziewiętnaście metrów jest to dziesiąte miejsce dopiero. Oj, oj, oj. No i teraz czas na Prediego. sto czterdzieści metrów trzeba skoczyć, aby objąć prowadzenie. I to jest bardzo dobra próba Wojtka. Jest to sto trzydzieści trzy metry, jest to trzecie miejsce. Maksymilian Markowicz na pierwszym miejscu, Raxen na drugim, Predi na miejscu trzecim. No i stawkę zamyka Lizroko i Miszczur. Także zacznijmy od Lizroko. Bardzo słaby skok. Nie ulega to wątpliwości. A drugi chyba nie będzie lepszy. sto dwadzieścia trzy metry. No jest poprawa, cztery metry, ale to nie da jakichś zbytnio wielkich szans Lizroko na przesunięcie się. Miszczur teraz, zobaczmy.
Miszczur oddaje bardzo dobry skok. sto trzydzieści metrów i to jest pierwsze miejsce oczywiście. dziewiętnaście punktów przewagi nad Lis Roko, jeżeli chodzi o ogólną notę końcową. Damin typie, zobaczmy. Damin typie. To jest poprawna, to jest poprawna próba, sto dwadzieścia siedem metrów i to jest drugie miejsce. Miszczur na, na prowadzeniu. Jaro. <clears throat> Zobaczmy, jak sobie Jaro poradzi. Jarek, dobry, dobry skok, ale niestety przewrotka za mocno, za dużo chciał. sto trzydzieści, sto trzydzieści dwa metry. Ja już tracę głos. I to jest pozycja numer trzy, co prawda, ale niestety spadnie z tej klasyfikacji. Yy, niestety Jaro. No niestety, no tak się stało, jak się stało. Dark Boys Bo. Dobry skok. To jest bardzo dobry skok dla Dark Boys Boya. sto trzydzieści cztery i pół metra i to jest pierwsze miejsce. Więc teraz czas na Peterasa. Szóste miejsce po pierwszej serii. sto dwadzieścia pięć punktów, nota ogólna. Teraz skacze słabiej. Słabo, sto dwadzieścia dwa metry. To nie jest co prawda słaby skok, ale czwarte miejsce. Peteras spada na miejsce szóste. Dami Sport H D. Zobaczmy. Dami Sport H D skacze bardzo dobrze. sto dwadzieścia osiem metrów i to jest drugie miejsce. Dark Boys Bo wywalił petardę i po prostu nie ma na niego silny. Green Street Food. Pozycja numer cztery po pierwszej serii. Ale tutaj też nie będzie dobrze. sto osiemnaście i pół metra. Warunki zaczynają się powolutku pogarszać. I Green Street Food ląduje na miejscu szóstym. I teraz czas na Prediego. Predi, aby prowadzić sto dwadzieścia dziewięć i pół metra. Czy będzie w stanie? Oj, był w stanie. Bez żadnego problemu. sto nie! sto dwadzieścia siedem metrów. Dark Boys Bo wyprzedza Prediego w tym tutaj, w tym tutaj końcowym porachunku. Raxen, zobaczmy. Raxen, to była dobra próba. Niestety nie. sto trzydzieści dwa metry i to był, to była, nie była to najdalsza odległość, ale spada Raksen na miejsce piąte. I teraz zobaczymy Maksymilian Markowicz. sto dwadzieścia trzy metry musi skoczyć, aby wygrać z Dark Boys Boyem. Czy to będzie historyczny moment? Czy to wejdzie? Zobaczmy. Maksymilian Markowicz nie ma chyba tej odległości. Zobaczmy, sto piętnaście metrów. A zatem Dark Boys Bo, bardzo wysoki awans. Freddy na miejscu drugim, Dami Sport na miejscu trzecim. Maksymilian Markowicz kończy rywalizację na miejscu czwartym. Niestety ostatnie dwa miejsca na dziesiątym miejscu Jaro, na jedenastym Lisroko. I zobaczmy klasyfikację generalną Pucharu Świata. Predi oczywiście dwadzieścia punktów przewagi ma nad Dark Boys Boyem. Lisroko na miejscu trzecim, ale już go tutaj powoli ściga Dami Sport H D. Dami typie ex aequo z, z Maksymilianem Markowiczem na miejscu piątym. Miszczur na siódmym, Piteras na ósmym, Raxen na dziewiątym, na dziesiątym Green Street Food bezmiennie, na jedenastym Jaro. Tak przedstawia się klasyfikacja generalna po dwóch konkursach, gdzie nam będzie zaraz zaczniemy skakać w następnym odcinku, a w Zakopanem. Także to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że Wam się taki materiał spodobał. Możecie też typować, jak będzie wyglądały następne zmagania w skokach narciarskich. Zostawcie łapkę w górę. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Przepraszam Was za gardło, ale idę się leczyć, ponieważ zaraz mi całe gardło odpadnie. Także to był Damian z kanału Dami Sport H D. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. To był oczywiście Damian, tak jak to powiedziałem wcześniej, z kanału Dami Sport H D. Już nie, nie liczujcie mnie za to w komentarzach. Na razie i piona. Elo!